Cześć, ja mam na imię Beata, a Wy jesteście na kanale Keto Travelers. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, ile można schudnąć na diecie ketogenicznej. Zapraszam do oglądania. A więc tak, na diecie ketogenicznej można schudnąć dużo. Na diecie ketogenicznej można schudnąć mało. Na diecie ketogenicznej można nie schudnąć wcale, bo tak naprawdę każde z tych stwierdzeń będzie prawdziwe. Dlaczego? Kiedyś już wspomniałam, nie pamiętam tylko w którym filmie, dietetyka, odżywianie człowieka, jakakolwiek dieta, generalnie nie jest to wszystko zero-jedynkowe. To nie jest 1 plus 1 równa się zawsze 2. Więc tak naprawdę to, ile możemy schudnąć na diecie ketogenicznej, na każdej innej diecie, ale akurat ja wybrałam do mojego chudnięcia i jakiegoś tam sposobu na życie ograniczenie ilości węglowodanów. W związku z tym mogę się wypowiadać tylko na ten temat. Więc to, ile można schudnąć na diecie ketogenicznej, zależy od bardzo, bardzo wielu różnych czynników. Dla przykładu Kinga schudła więcej ode mnie na diecie ketogenicznej. Kinga chyba już 18-19 kilo, nie pamiętam dokładnie ile, a ja schudłam 17 kilo. Więc to nie jest tak, że chudniemy w tym samym tempie. To nie jest tak, że każdy z nas zrzuca wagę w jakimś tam określonym tempie. Tak, oczywiście większość aplikacji, kalkulatorów przelicza Wam na przykład wagę, przepraszam, przelicza Wam ilość kalorii, a następnie określacie sobie, ile chcecie tygodniowo chudnąć, tak? Pół kilo, kilogram i od tego odejmuje Wam deficyt kaloryczny. Ale to nie jest takie proste. Nie zawsze, w każdym momencie przy deficycie kalorycznym będziecie chudnąć. Niektóre osoby potrzebują być przez dłuższy okres czasu na zerze kalorycznym. Inne potrzebują być na przykład na surplusie kalorycznym i dopiero wtedy mogą zredukować. Jest ogromna różnica między osobą, która nigdy się nie odchudzała. Bardzo duża ilość mężczyzn się nigdy nie odchudzała. Więc weźmy sobie takiego statystycznego Jana Kowalskiego, który dorobił się brzucha piwnego i ma w tej chwili nadwagę około 20-30 kg.
Pan w średnim wieku, no umówmy się, po prostu się zapuścił z jakichś tam różnych powodów, ma 30 kg nadwagi. Nigdy wcześniej się nie odchudzał, nie miał takiej potrzeby, po prostu. Nagle teraz stwierdza, że przejdzie na dietę ketogeniczną, bo można na niej jeść boczek jajka, mięso, nie trzeba jeść dużo warzyw, tylko trochę zielonego. Idealna dieta, w końcu będzie mógł jeść to, co lubi, a dodatkowo pójdzie sobie jeszcze tam na siłownię, może coś poćwiczy, pogra w piłkę, a może lubi jeździć na rowerze, więc będzie bardziej aktywny. Więc czy taka osoba podczas zastosowania redukcji i przy dołożeniu aktywności fizycznej schudnie? Tak, na 99% moim zdaniem taka osoba schudnie. Mało tego, taka osoba w ciągu pół roku jest w stanie pozbyć się około 20 kg tłuszczu. No niestety, drogie panie, ale takie są realia. Mężczyźni nie potrzebują tak dużej tkanki tłuszczowej, a chociażby z powodu hormonów. Nie wiem, jeżeli sobie porównacie niezbędny poziom tkanki tłuszczowej, jaki jest dla mężczyzn, jest to okolice 4-5%, dla kobiet jest to około 14-15, czy tam między 13 a 15%, więc jakby samo to daje Wam tutaj, powinno Wam dać obraz, jak szybko mężczyźni potrafią zgubić tkankę tłuszczową, ponieważ oni jej tak naprawdę nie potrzebują. Dla kobiet ta tkanka tłuszczowa jest potrzebna, ona jest potrzebna i zarówno dla hormonów, i z powodów rozrodczych i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby to są zupełnie inne procesy, ale nie o tym jest ten film. Film miał być o tym, ile można schudnąć. Więc jeżeli jesteśmy mężczyzną w średnim wieku, wcześniej się nie odchudzającym, zastosujemy dużą redukcję, dodatkowo zastosujemy aktywność fizyczną, zakładamy, że ta osoba jest zdrowa bardzo szybko i w bardzo krótkim okresie czasu taka osoba powinna pozbyć się swoich nadmiarowych kilogramów. I teraz, to jest oczywiście taki skrajny przypadek, ale nieodosobniony, powiedziałabym, jest to statystyczny Jan Kowalski. Jeżeli przechodzimy do statystycznej Grażyny Kowalskiej. Aha, to powinnam wcześniej powiedzieć statystyczny Janusz, a teraz statystyczna Grażyna. Nie bardzo lubię statystycznego Janusza i statystyczną Grażynę, może z tego względu, że mój ojciec miał na imię Janusz, a moja mama Grażyna, więc będę posługiwać się Jan Kowalski i Anna Kowalska. Bardzo wszystkich Państwa Kowalskich serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że żadne nie zostanie urażone. A więc na przykład pani Anna Kowalska, która jest również w średnim wieku.
Dodatkowo no taka średnia statystyczna pani Kowalska no odchudzała się nie pierwszy raz już w swoim życiu. Albo tu zgubić trochę kilogramów, albo tam, albo to koleżanka poradziła dietę wegetariańską, albo to koleżanka poradziła tutaj dietę jakąś oczyszczającą, na przykład Dąbrowskiej. W związku z tym przez miesiąc była na przykład na 1000 czy 800 kaloriach i oczywiście super schudła. 10 kilo, była mega zadowolona, w końcu wchodziła w swoje sukienki. Następnie wracała do standardowej diety i plus 10 przybywało, a dodatkowo jeszcze 5. To nie jest tak, że taka osoba ma w ogóle żaden jakby ruch, tak? Jest w jakiś tam sposób aktywna, no idzie do pracy, przychodzi po pracy, musi ogarnąć dom, dzieci, coś tam, coś tam. Generalnie jest zmęczona i ciężko tutaj mówić o jakiejś aktywności takiej w stylu, nie wiem, sporty, badminton, chodzenie na siłownię czy na aerobik, bo taka osoba jest już dosyć styrana po ciężkim dniu pracy, tak? I o godzinie 21 czy o 22, jak już w końcu te dzieci wrzeszczące pójdą spać, dadzą jej święty spokój, to ona marzy tylko o tym, żeby wziąć sobie kąpiel gorącą, może poczytać książkę, jak da radę jeszcze i pójść spać. I to jest wszystko. Taka pani Anna Kowalska, mniej więcej opisałam, zgeneralizowałam i tak dalej, uśredniłam. Będzie się chciała odchudzać i będzie jej się wydawało, że ona też schudnie przez pół roku te 20-30 kilo, tak samo jak załóżmy jej mąż. No to nie chcę Was martwić, drogie panie Anie Kowalskie, ale w większości wypadków nie jest to takie proste i to nie zadziała tak. Więc teraz jak sobie zestawimy takich statystycznych Jana Kowalskiego i Annę Kowalską, no to jest między nimi przepaść, jest między nimi przepaść fizjologiczna, jest między nimi przepaść hormonalna, jest między nimi przepaść w sposobach odżywiania, w dietach, w tym jak sobie wcześniej zaszkodzili albo polepszyli. Więc teraz być może taka Anna Kowalska, która wcześniej była na 5 różnych dietach, próbowała 5 różnych rzeczy, wszystkie z efektem jojo. Zaczęły jej się problemy z cukrzycą po ciąży. Cukrzyca pociążowa, bardzo niestety powszechne zjawisko. Mało tego, jest w okolicy 40 roku życia. W związku z tym hormony znowu tutaj dochodzą do głosu. Być może ma jakieś problemy z tarczycą w stylu chociażby lekkich problemów jak Hashimoto. I oby to były tylko takie problemy, ale to są również inne problemy, tak? To są czy jakieś skórne, no nieważne.
Generalnie u kobiet hormony mają bardzo, bardzo dużą rolę. Grają bardzo dużą rolę. W męskim odchudzaniu. Zobaczcie, jak mężczyźni rzucają na przykład palenie. Mają silną wolę, rzucają palenie z dnia na dzień, przestają palić. Mogą rzucić słodycze. To nie znaczy, że nie będzie ich ciągnęło do słodyczy. Owszem, będzie ich ciągnęło, ale co miesiąc nie będą mieli okresu i nie będą mieli ochoty zeżreć wszystkiego, co będzie na wyciągnięcie ręki, plus wysłać jeszcze kogoś do sklepu, żeby im dokupił porcję pączków czy czekolady. No niestety nie mają czegoś takiego. Niestety, niestety. Niestety dla nas, kobiet. Kobiety, my mamy coś takiego i nam dużo ciężej w tym okresie, kiedy mamy okres, jest nam się kontrolować, jeśli chodzi o przyjmowanie kalorii. Chociażby to, że nie możemy kompletnie kontrolować tego, czy przybieramy wodę, czy zatrzymujemy więcej wody w organizmie, czy nie. Oczywiście są pewne techniki, którymi możemy się wspomagać, czyli żeby unikać zatrzymywania wody w organizmie, należy zwyczajnie dużo pić, dużo więcej pić. I wtedy jest duża szansa, że ta woda nie będzie dodatkowo nagromadzona. Mówię tutaj o normalnych sytuacjach i nie mówię o jakichś stanach chorobowych, bo to nie jest tematem tego filmu ani kanału. Opisuję tutaj takie ogólne przypadki, bardzo takie statystyczne, ale bardzo powszechne, tak? Więc jeżeli mówimy o takiej Annie Kowalskiej, no to ona nie będzie mogła dużo schudnąć. To ona być może nawet ona nie schudnie na diecie ketogenicznej. Więc dlatego wracając do początku filmu, ile można schudnąć na diecie ketogenicznej? Można schudnąć dużo albo można schudnąć wcale. To nie znaczy, że to nie jest możliwe. Tak jak powiedziałam, kobiety niestety mają tendencję do przebywania na różnych dziwnych dietach. Kobiety mają tendencję do spożywania zbyt małej ilości kalorii, co w dłuższej perspektywie im po prostu szkodzi, co tak naprawdę rozregulowuje ich organizmy, spowalnia metabolizm i zachęca organizm do robienia zapasów i gromadzenia tkanki tłuszczowej. Więc no jakby same sobie robimy krzywdę przez nasz tryb życia, przez przekonanie i tak dalej. A tak na dobrą sprawę wystarczy, w moim mniemaniu przynajmniej, wystarczyłoby ograniczyć przynajmniej te grupy produktów, które nam nie służą, wyeliminować je z naszej diety. Te grupy produktów, które nie są nam potrzebne do przeżycia, absolutnego przeżycia.
Owszem, przydają się, natomiast nie są nam absolutnie niezbędne do przeżycia, ponieważ organizm umie wytworzyć sobie pewne składniki sam. O czym tutaj mówię? Oczywiście mówię o glukozie. Tak jak nasze hormony, komórki, one potrzebują białka, białek, aminokwasów. Nasze komórki potrzebują tłuszczy, nasze hormony potrzebują tłuszczy. Tak, oczywiście mówię o zdrowych tłuszczach. Tak absolutnie nie potrzebują węglowodanów, nie potrzebują glukozy. Narządem, który potrzebuje glukozy, jest mózg. Ale bardzo śmieszna sytuacja, ponieważ glukozę dla niezbędnej pracy mózgu nasz organizm może sobie wyprodukować chociażby z białek. Jeżeli z jakiegoś powodu nam brakuje tej glukozy w organizmie, to on go po prostu produkuje z białek. Więc słuchajcie, organizm człowieka jest piękną maszynką, jest perfekcyjną, pod warunkiem, że macie jakieś tam blade pojęcie, jak może działać, pod warunkiem, że sami sobie nie robicie szkód. No niestety kobiety często gęsto robią sobie szkody, robią sobie same pod górkę, świadomie, nieświadomie, za namową koleżanek, za namową, nie wiem, mediów, początek roku, więc co chwilę słyszymy o wegańskich produktach. Mam swoje zdanie na temat wegańskich produktów, ale to nie jest na ten odcinek, może w innym odcinku. Ponieważ duża ilość subskrybentów naszego kanału, czy widzów naszego kanału to jednak kobiety, więc będę troszkę bardziej wyrażać się do kobiet, ale nie przede wszystkim. Jeżeli chcecie mieć dobre efekty w odchudzaniu, zadbajcie o to, jakiej jesteście kondycji, czyli jakie produkty spożywacie. Obserwujcie siebie tak naprawdę, co Wam służy, co Wam nie służy. Zadbajcie o to, aby w produktach, które spożywacie, abyście zjadali odpowiednią ilość mikroskładników, mikroelementów. <clears throat> Nie jestem zwolennikiem suplementów i sztucznej suplementacji. Z moich obserwacji, jeśli chodzi o dietę ketogeniczną i z tego, jak ja stosuję dietę ketogeniczną u siebie i u Kingi, wynika, iż nie ma potrzeby suplementacji i te produkty, które spożywamy i ta dieta, którą sobie układamy, wystarcza nam w zupełności, aby pokryć nasze zapotrzebowanie, aby czuć się dobrze, czuć się zdrowo, aby zdrowo zrzucać wagę. Przykro mi, jeżeli jesteście rozczarowani tym, że nie powiem Wam, Że dieta ketogeniczna to jedyny cudowny lek na zrzucanie wagi. No niestety tak nie jest. Dieta ketogeniczna, jak każda inna dieta, jest tylko i wyłącznie narzędziem w naszych rękach. Aby skutecznie się odchudzać, musicie zastosować odpowiednie narzędzie. Dieta ketogeniczna nie będzie dla wszystkich i nie będzie dla wszystkich zastosowana dokładnie tak samo. A właśnie wiąże się to z tym, że mamy różne doświadczenia, mamy różnie zepsute już nasze metabolizmy czy organizmy. I niestety głównie kobiety powinny zwrócić szczególną uwagę na wcześniejsze błędy. I jeżeli na przykład taka Anna Kowalska wybiera się ze swoim mężem Janem Kowalskim na dietę i teraz on przez pół roku schudnie 20 kilo, a ona tylko 5, no to będzie dla niej powód do stresu. Powód do stresu to będzie podwyższony kortyzol, to będzie większe wydzielanie glukozy i to będzie mniejsza utrata wagi. Więc jakby chociażby to może mieć wpływ. Tak na dobrą sprawę na utratę wagi ma cała masa czynników i bardzo ciężko jest w takim krótkim filmie zawrzeć jakby wszystko, zwłaszcza że przypadków i dlaczego tak, a dlaczego nie, a dlaczego inaczej, no jest setki, tak? Ja nie mam osobiście dostępu do przypadków klinicznych, ponieważ nie jestem dietetykiem klinicznym, nie jestem dietetykiem, w związku z tym mogę bazować tylko na opiniach, mogę bazować tylko na doświadczeniach innych. Wielu ludzi dzieli się ze mną swoimi doświadczeniami z zastosowanej diety ketogenicznej. W związku z tym mogę Wam o tym opowiadać, oczywiście anonimowo, ale już na podstawie tego, co wiem, na podstawie tego, jak rozmawiam z ludźmi, wiem, że odchudzanie czy stosowanie jakiejkolwiek diety nie jest takie proste. I nie czarujmy się. To, że sobie ustawicie w aplikacji, że chcecie chudnąć tygodniowo 1 kg, może się mieć guzik do tego, co będzie w rzeczywistości, tak? I będzie na to miało wpływ bardzo, bardzo wiele czynników. Także jeszcze raz przykro mi, że może Was rozczarowuję, że jednoznacznie nie jestem w stanie stwierdzić ani Wam powiedzieć, że na diecie ketogenicznej w ciągu pół roku schudniecie tyle. No nie, bo możecie schudnąć, a możecie nie schudnąć. Może być to związane z wieloma różnymi czynnikami. Może być to związane z Waszą aktywnością, z Waszą determinacją, z Waszymi problemami zdrowotnymi.
Więc bardzo uważajcie na osoby, które, czy nawet na dietetyków, którzy Wam obiecają, że przez pół roku na diecie ketogenicznej zrzuci Pani 30 kilo. Może tak, może nie. A może Pani to zaszkodzi, a może Pani to nie zaszkodzi. Ja bym była bardzo, bardzo ostrożna w takich szacunkach. Nigdy nie rzucałabym takimi numerkami, bo jeszcze raz to podkreślę, dietetyka i żywienie człowieka to nie jest dziedzina zero-jedynkowa jak matematyka. Tutaj nie zawsze 1 plus 1 równa się 2. Myślę, że zrobię osobny film na temat, jak sobie pomóc w odchudzaniu, ale tutaj bardzo jakby skrócę, skoro jesteśmy w tym temacie, ile można schudnąć, to powiem Wam, że w przypadku są również techniki, które można zastosować. Może nie techniki, ale takie wspomagacze, które mogą nam pomóc w rozruszaniu naszego metabolizmu czy ruszeniu naszej wagi. I jest ich co najmniej kilka, więc postaram się zrobić o tym osobny film. Więc co? Ile można schudnąć na diecie ketogenicznej? No cóż, ja przez rok schudłam 17 kilo. Czy to oznacza, że Ty schudniesz tyle samo? Nie ma na to gwarancji i nikt Ci nie da na to gwarancji. Czy to oznacza, że schudniesz mniej albo więcej? Tak i nie. Możesz schudnąć więcej, jeżeli będziesz bardziej aktywny, aktywna fizycznie, a jeżeli może wprowadzisz większą restrykcję kaloryczną, jeżeli Twoje zdrowie Ci na to pozwala. A może schudniesz mniej, ponieważ już masz jakieś problemy zdrowotne, problemy hormonalne, albo może po prostu masz zaburzony metabolizm i być może będziesz musiała najpierw trochę przytyć, żeby później móc zdrowo się odchudzać. I niestety tak to właśnie działa. Więc słuchajcie, pomimo tego, że skusiliście się na obejrzenie tego odcinka, aby dowiedzieć się, ile można tak naprawdę schudnąć na diecie ketogenicznej, pomimo tego, że być może się rozczarujecie, ponieważ ja nie podam Wam, ile tak naprawdę Wy możecie schudnąć, ponieważ to jest bardzo indywidualna sprawa. I mało tego, nawet nie powinniście przyrównywać siebie do mnie, czy do Kingi, czy siebie do różnych innych osób, ponieważ jest to bardzo, bardzo indywidualna sprawa. Powinniście chudnąć na tyle, aby było to dla Was zdrowe. Powinniście chudnąć na tyle, aby później móc utrzymać tą wagę i powinniście chudnąć na tyle, aby nie zrobić sobie w długim okresie krzywdy i mieć satysfakcjonujące wyniki na resztę życia. Czego Wam bardzo życzę i mam nadzieję, że uda Wam się schudnąć tyle, ile chcecie. Być może nie będzie to tylko dieta, być może będziecie musieli dołożyć trochę ćwiczeń fizycznych jednak.
Być może nie uda Wam się wcale schudnąć. Przykro mi, ale czasami takie są realia, czasami nic nie możemy na to poradzić. Wiąże się to z naszą fizjologią, z tym, czy jesteśmy zdrowi, czy nie. W każdym bądź razie życzę Wam, aby Wam się udało zrealizować Wasze postanowienia i Wasze odchudzanie. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału i mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie udało mi się Was zanudzić po raz kolejny. Życzę Wam wszystkiego dobrego. No i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza, co sądzicie o tym odcinku. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.